Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Co roku w święto Objawienia Pańskiego zadajemy trzem królom to samo pytanie. I na szczęście słyszymy tę samą odpowiedź. Chcemy widzieć dziecię. Trzej królowie podążają za gwiazdą betlejemską, która wskazuje im drogę, drogę do Zbawiciela świata. I my mamy szansę podążyć za nimi. Szanowni Państwo, najserdeczniej, świątecznie zapraszam do udziału w Orszaku Trzech Króli, który jak w całym świecie, tak i w Krakowie wyruszy jak zawsze 6 stycznia z trzech miejsc. Trzy kolory do wyboru, a potem wspólne spotkanie na rynku w Krakowie. Będziemy kolędować, będziemy śpiewać dzieciątku, będziemy się cieszyć, bo odkąd się narodziło, nikt z nas nie jest już sam i niczego nie musimy się bać. Zapraszam, zabierzcie rodziny swoje, przyjaciół, sąsiadów, kogo spotkacie na ulicy, żebyśmy byli razem, żebyśmy zobaczyli, jak dużo nas jest i żeby łatwiej było się modlić, bo kto śpiewa, ten dwa razy się modli, jak ktoś kiedyś zauważył. Przybywajcie i ja tam będę. Zapraszam.